I weszła również klacz Glance Angel. I konie ruszyły. Dobry, równy start. Tam na ostatniej pozycji na razie Sky the Stars, ale to wszystko jest blisko siebie. W tej chwili na ostatnie miejsce spadła Amberta Fox, a konie już pokonały, są w tej chwili koło dystansu tysiąca sześciuset metrów do celownika. Na front wychodzi Sulky's Friend, blisko jest również Farsa w czołówce. Dużym kołem do przodu przesuwa się, do przodu przesuwa się zdecydowanie Sky the Stars. Konie mają do pokonania jeszcze tysiąc trzysta metrów. tysiąc trzysta metrów. Mescalero, Mescalero, to on prowadzi, blisko niego Sky the Stars, przy wewnętrznej Farsa, tutaj dalej przy wewnętrznej Strike Forward, dużym kołem w czołówce Glance Angel, stawkę zamyka Sulky's Friend, z tyłu również galopuje na razie Jerseyka. No już konie są w pół zakrętu. Nadal Mescalero. Mescalero na pierwszej pozycji, goni go Sky the Stars. Do przodu tam przeszedł większym kołem Strike Forward. To jest czołówka, ostatnia na razie Jerseyka. No i wyjście na prostą. Mescalero wyprowadzi na tę prostą, ale tutaj już lekko przy nim bardzo galopuje Sky the Stars. I ona za chwilę obejmie prowadzenie. Polem tymczasem ruszył Strike Forward. Strike Forward. Jeszcze pięćdziesiąt metrów i on już w tej chwili wyprzedza prowadzącą Sky the Stars. Do celownika dwieście pięćdziesiąt metrów. Strike Forward na pierwszej pozycji, druga Sky the Stars. Dalej tam się konie rozsypały. Wygrywa ten wyścig zdecydowanie Strike Forward i Rafszan Beckman and Beck. Druga będzie Sky the Stars, a tu walka o trzecie miejsce i trzecia będzie Amberta Fox przy kanacie. Pozostałe konie, ostatnia e, Glance Angel.